No i co? Naprawił? Nie. Powiedział, że to pomyłka.
Co tutaj można dostać?
Pierożki redańskie, specjalność zakładu, serdecznie polecam. A niech mnie, Wadgern w moim lokalu. Nie może być.
Skąd wiesz, że jestem Wiedźminem?
Żartujesz, a kto inny używa srebrnych głowni? Mahakamska robota, co? Będzie ze czterdzieści cali.
Czterdzieści i pół, ale i tak jestem pod wrażeniem. Fachowiec widzę.
Jestem Abe Hattori, były mistrz miecznictwa, obecnie garmarzu.
Geralt z Rivii.
Miło cię poznać, Geralt. Czym mogę służyć? Może pierożka?
Szukam dobrego miecznika. Znasz jakiegoś?
Ha! Nie sądzisz, że trzy miecze na plecach to będzie przesada?
Dobre, ale tak poważnie. Wykuwasz jeszcze coś czasem?
Szczerze mówiąc, rzadko. Teraz robię pierogi, z czegoś trzeba żyć. Ale tęsknię za miechem i kowadłem. Gdyby nie ten chędożony Van Horn.
Nie wiem, o czym mówisz.
Eh, nie będę klienta Wiedźmina podejmował pierogami. Chodź, pokażę ci coś.
Sporo tych mieczy i to nie byle jakich.
Dzięki. Zostawiłem sobie kilka sztuk na pamiątkę.
Szkoda, że już się tym nie zajmujesz, bo chętnie bym wymienił swój sprzęt na taką stal. Dlaczego ktoś z takim potencjałem babra się w cieście?
Bo to lepszy interes jest. Ale przede wszystkim bezpieczniejszy. W garmarzu nikt nie znika, nie zostaje kaleką.
Rozumiem. Ktoś kontroluje nowigradzki rynek kowalski.
Oficjalnie nie, ale wszystkie dostawy przechodzą przez Ernsta Van Horna, a on ponoć często grywa w karty z Tasakiem.
Kim jest ten Ernst van Horn?
Zaczynał skromnie, miał mały warsztat w dokach. Był jednak bardzo ambitny, wiedział, że nie może konkurować z innymi miecznikami na poziomie warsztatu, to szukał innych sposobów.
Innych?
Tutaj kogoś obrzucić błotem, tutaj wykupić długi za bezcen i przejąć, a jak trafiło na chędożonego nieludzia, to donieść władzom, że jest hawekarem.
Rozumiem, że właśnie w ten sposób się ciebie pozbył.
Nie poddałem się bez walki. Chodziłem do ratusza, pertraktowałem, okazało się, że bez sensu. Był już wtedy pod ochroną Tasaka, a w Novigradzie mało kto się porywa na Tasaka.
Nie próbowałeś się z nim dogadać?
Z Van Hornem? No coś ty, to kawał bezwzględnego gnojka. Albo grasz według jego zasad i płacisz mu procent, albo cię nie ma.
Rozumiem.
Ale wiesz, nie mogę narzekać. Pierogarnia daje świetny dochód, tylko że...
Tęsknisz za miechem i kowadłem. Nie próbowałeś załatwić dostaw z innego źródła?
Wszystkie kontroluje półświatek. Jakim ja jestem partnerem do rozmów dla tych bandytów? Chociaż... A może gdybyś ty pomógł mi z dostawami?
Mam ci załatwić dostawy niby skąd?
Wystarczy, że poszedłbyś ze mną na spotkanie. W charakterze ochrony. Swego czasu w sprawie dostaw żelaza pertraktowałem z człowiekiem króla żebraków.
No tak, on raczej nie przejmuje się embargiem Tasaka.
Tylko że on żądał jakiegoś chorego procentu. Ale może mógłbyś mi pomóc w negocjacjach? Spokojnie, nie chcę nic za darmo, dogadamy się.
Mógłbym na przykład wybrać sobie coś z tej kolekcji?
Zapomnij o tych śmieciach. Wykuję ci miecz, którym będziesz mógł zabijać bogów.
No nie wiem, nie chcę się mieszać w sprawki nowigradzkiego podziemia.
Naprawdę, przydałaby mi się pomoc kogoś takiego jak ty. A temu sukinsynowi należy się nauczka. Będę twoim dozgonnym dłużnikiem. Chcesz? Chcesz zbroję płytową? Załatwię ci. Może trebusz, katapultę.
Zgadzam się, ustaw nam spotkanie.
Doskonale. Spotkajmy się po zmroku. Przy żurawiu w dokach.
Witaj, to tutaj?
Witaj, Wiedźminie. Kawałek dalej. Gotowy?
Prowadź.
Doskonale. Tędy! Człowiek króla żebraków nazywa się Cyna.
Co o nim wiesz?
Niewiele. Łatwo się denerwuje, więc targuj się ostrożnie. Potrzebujemy go bardziej niż on nas.
Miałeś być sam, elfie. Kto to jest?
Troskliwy przyjaciel.
A tak, dobra. Jest tak. Otwarty konflikt z Tasakiem musi się szefowi opłacić. Oferta jest jedna i nie podlega negocjacjom.
Zaskocz nas.
Stała dostawa żelaza będzie was kosztować pięćdziesiąt procent zysków.
Potargujmy się. Damy wam dwadzieścia pięć procent.
Kim ty jesteś, żeby dyktować warunki królowi żebraków? trzydzieści pięć procent to ostatnie słowo.
Niech będzie. Przyjmujemy ofertę.
Ale może...
Może czas już do domu, elfie.
Zgoda.
Interesy z wami to przyjemność.
Oj, cyna, cyna, coś ci się pojebało po pijaku. To teren Tasaka, lachociągu.
Zaraza, to kto to?
Są od Tasaka.
Szybko się dowiedzie.
Geralt, co robimy?
Spróbuj ze mną, fiucie!
Vis-a-vis!
W nogi, tędy!
Geralt, szybko!
Ze strachu taki blady jesteś? Szybko, zamknijcie bramę! Może ich być więcej.
Ostrożnie, tam też mogą być.
Za mną.
No nic, mam nadzieję, że nam się to opłaci.
Czyli możemy liczyć na wasze dostawy?
Za kogo mnie masz? Dałem ci słowo czy nie? Ale na waszym miejscu bym sobie załatwił obstawę. Z Tasakiem nigdy nie wiadomo.
Myślisz, że ludzie Tasaka wrócą?
Niestety kilku gnojków Tasaka przeżyło. Pewnie już wie o wszystkim. Ja nie mam ludzi, żeby wam zapewnić ochronę. Na waszym miejscu to bym na razie nosa nie wychylał.
Dzięki, Cyna.
Ale w końcu szefowie się dogadają i będziecie mieć spokój. Trzeba tylko przeżyć do tego czasu.
Co teraz robimy?
<laughs> My tu gadu gadu, a wspólnik ci nawiał.
Zaraza. Ej, czekaj!
<laughs> Powodzenia!
Hattori! Jesteś tam? Otwórz!
Nigdy w życiu! Daj mi spokój!
Nie wygłupiaj się, wpuść mnie.
Wybij to sobie z głowy! Ja się stąd nie ruszam przed Midinverne!
Wybacz, Geralt, to był błąd. Wchodzić w interesy z tymi bandytami.
Trochę na to za późno. Król żebraków załatwi ci dostawę i co wtedy? Czym mu zapłacisz?
W co ja się wpakowałem? Geralt, musisz mi pomóc.
Nie, nie muszę. Jestem wiedźminem, nie ochroniarzem.
Właśnie. Mógłbyś mi poszukać ochroniarza. Geralt, błagam, zabiją mnie.
Że co? Gdzie ja ci niby znajdę ochronę?
Jest taki najemnik, Sukrus. W Jeziotrze przesiaduje. To stary pirat ze Skellige, który kiedyś mi pomagał. Wielki jak stodoła. On się nie wystraszy nawet tuzina tasaków.
Nie możesz sam z nim pogadać?
Rozstaliśmy się trochę poróżnieni. To znaczy domagał się premii, a ja...
Nie zapłaciłeś mu, świetnie. I co? Mam na to jeszcze teraz pieniądze wyłożyć?
Na pewno się dogadacie. Geralt, nie zostawiaj mnie tak!
Chyba trzeba będzie się wtrącić do dyskusji. <clears throat>
Gdzie się tu wpieprzasz? Jeszcze nie skończyliśmy rozmowy!
To była rozmowa?
Nie twój chędożony interes, też chcesz w ryj?
Wybacz, sam się prosiłeś. Geralt jestem.
Sukrus, dobrze ci poszło, przyjacielu. Piwo na zgodę? Chodź, pogadajmy w środku. Co cię tutaj sprowadza, Geralt?
A co się pobiliście z tym kupcem?
Ech, gdzie moja siostrzyczka miała oczy, jak szła za tego knura?
To był twój szwagier?
Szwagier, nie szwagier. Chuj w każdym razie. Najpierw zagadywał, przywieź miód ze Skellige. Obaj się obłowimy. A jak się wystarałem, to tylko w kółko o niespodziewanych kosztach składu, balansie netto brutto.
Najgorsze te interesy z rodziną.
Święte słowa, przyjacielu.
Szukam ochroniarza. Zainteresowany?
Czemu nie, jak są pieniądze?
No właśnie, na razie nie ma.
A, czyli barter. Ja coś dla ciebie, ty coś dla mnie.
A to zabije cię. No niech będzie. Co masz na myśli?
Szwagier wisi mi pieniądze. Odzyskaj je, to pogadamy.
E, zaraza. Zajmę się tym. Gdzie go szukać?
Zakotwiczył tu niedaleko w porcie. Wiesz co? W sumie mam gdzieś te jego pieniądze. Jak ci się nie uda, to trudno.
To co mam w końcu zrobić?
A rozwal mu ten cały zapas miodu, który przywlokłem z Skellig.
To jest dojrzałe zachowanie?
Nie, ale za to sprawiedliwe.
Osiwiałeś? A coś mnie w krzyżu strzyka. Niby Novigrada strach nocą chodzić. Ty chuju złamany!
Nie gadaj, tylko walcz.
Co masz kupić jutro? Kup dzisiaj!
Witaj. Jestem windykatorem pana Sukrusa. Przyszedłem po...
Pana? Chama nie pana! Niepiśmienni interesów nie robią. Powiedz mu, że zapłacę, jak na Skellige wrosną palmy.
O co się kłócicie z Sukrusem?
Miód importować mi się zachciało. Miód! Rozumiesz? Gówno nie interes. Panie, takie cła dojebali, że jaja się kurczą. I teraz nie mam z czego spłacić tego cholernego łajdaka. Prędzej na Skellige wyrosną.
Wiem, wiem. Na Skellige wyrosły palmy. Zapłać Sukrusowi.
Nie może być. Zapłacę Sukrusowi. Może być akredytywa? U Vivaldich? Tak? To ja już pędzę!
Ależ gracja, ależ...
No, jeszcze tyćkę i będę mogła ruszyć do roboty.
Oj tam, oj tam.
Mam temat na kolejną balladę.
Witaj.
Cześć, jak tam, Geralt?
Załatwiłem to. Powiedział, że wystawi ci akredytywę w banku Vivaldi.
Naprawdę? Zuch, chłopak, powiedz, kogo zajebać?
Na razie wystarczy przypilnować. Jest taki miecznik, podobno się znacie.
A Tori? Ten elfik? Kiedyś chciał mnie ocyganić na toporach skubany. I co? Pracujesz dla niego?
Można tak powiedzieć. Wspólnie likwidujemy monopol na usługi kowalskie w Novigradzie.
Uuu, szczytny cel. Skoro za niego ręczysz, przyjacielu, to czemu nie? Zbiorę tylko paru chłopaków i jedziemy.
Nie prysz się tak, mnie nie przestraszysz. Rumu i kolacji nie odmawiam.
Kotku, widzisz mnie? Masz ochotę na coś
Chyba ze strzałem w gacie.
Powiem ci, Jochen, ja nie myślałem, że na całym świecie jest tyle ladacznic, co tu na jednej ulicy.
Witaj, Hattori. Widzę, że Sukrus już cię znalazł. Dogadaliście się?
Witaj, Geralt. Tak, musiałem zrobić hurtowy upust na kilka toporów, ale co mi tam. Dzięki.
Można u ciebie teraz coś zamówić?
Niestety nie. Nie mam odpowiednich składników rzemieślniczych.
Niech zgadnę, tutaj też Ernst van Horn ma monopol.
Zgadłeś. Wykupił składniki po niskich cenach w czasie, gdy wielu mieczników porzuciło zawód i siedzi na zapasie jak kura na jajach. A gdyby tak? Nie, na pewno się nie zgodzisz.
Na co się nie zgodzę?
Wiem, gdzie Van Horn trzyma ten zapas. Więcej niż kiedykolwiek mógłby zużyć. Można by pożyczyć sobie trochę.
Po co mnie znowu wrabiasz? Ja wiem, że przez pożyczyć masz na myśli ukraść.
Ukraść złodziejowi to nie grzech.
Nie? A co? Poetycka sprawiedliwość? Ech, w co ja się wpakowałem i po co?
Jak to po co? Miecz nad mieczami, zbroje, trebusze, katapulty.
No dobra, powiedzmy, że się zgodzę na to szaleństwo. Jak to sobie wyobrażasz?
Magazyn Van Horna jest w dokach. Ciężkie cholerstwo, niech Sukrus weźmie swoich chłopaków. Aha! Ważna rzecz. Właściwe skrzynie będzie czuć amoniakiem.
Witaj.
Cześć, Geralt. Jak tam?
Hattori wymyślił dla nas zadanie.
Fajnie, bo zaczynałem się już nudzić.
W skrócie chodzi o to, żeby pożyczyć kilka skrzyń z magazynu Ernsta van Horna. Poznamy je po zapachu amoniaku.
Da się zrobić. Wiem, gdzie składuję towar. Pójdę z chłopakami rozeznać teren i spotkajmy się w... w okolicy Jesiotra.
Dobrze, kiedy?
No jak kiedy? Po zmroku. Widzimy się na miejscu.
Zachowuj się przyzwoicie. Służba nie drużba.
Od jarmułu smoki nie znają.
Umięśnione masz uda, nieznajomy.
Dobra, wszystko już wiemy. Jest tylko jeden strażnik, ten przed wejściem.
Zajmę się nim.
Tak też pomyślałem. Ja mam kiepski węch, więc nie odróżnię tych skrzyni od siebie. Oznacz kredą te, co trzeba, a my skombinujemy w tym czasie jakiś wózek.
Dobra, a kiedy będę już gotowy?
Jak wyjdziesz z magazynu, wtedy ruszymy.
Co poradzić?
Tarni, redania. No jeszcze tyćkę i będę mogła ruszyć do roboty.
<clears throat>
Co jest? To ty? Poznaję cię! Panie Krasnolud, to ten oszust i złodziej! Prześladujesz mnie, bezecniku?
Eee, tam, chędożenie. Ja go znam, to Wiedźmin Geralt. Co słychać, panie Wiedźmin?
Wiedźmin? A tak, teraz wszystko jasne. Panie Krasnolud, nie słuchajcie go! Zaczaruję was, psi chwost!
Z trolem się na łby pozamieniałeś? Kumpel Jarpena Zigrina jest moim kumplem. Zmykaj stąd, pókim dobry. Już!
Czary, mary, hokus pokus.
No, co tam, panie Wiedźmin? Czego szukacie w magazynie von Horna?
Nie twój interes, czego szukam. I powinieneś mnie przepuścić.
Droga wolna.
Gdzie te składniki? Chyba to. Faktycznie śmierdzi amoniakiem. Teraz tylko sygnał.
Chyba nie wiesz, do kurwy nędzy, czyj to magazyn, kozo jebie! Ty, Geralt, to jest ten gnojek, co nam Hattori mówi, że sypia z tasakiem, czy jakoś tak?
Sukrus? Co ty tu? Z tym czarownikiem? Ha, ha, teraz wszystko rozumiem, ale mi kawał zrobiłeś!
Hattori was nasłał, co? Zasrany nieludź pożałuje, że go matka nie udusiła pępowiną. Ale najpierw wami nakarmimy kraby.
Ręce precz od mojego szwagra, świński ryju! Tylko ja go mogę prać, zrozumiano?
Szwagier, dawaj napierdalaj z nami Nordlingów chędożonych! Dalej, Geralt, na nich!
Dawaj ich, Sukrus!
Tyrcach!
Z takim napierdalaczem można podbić Nilfgaard. Sukrus, bywa. Kocham cię jak brata nimi, ty skurwysynu. Sztama?
<laughs> Szwagier, i po co nam to wszystko było? Pewnie, że sztama. Gdzie jest Drakar, który mnie uderzył?
Nie chcę psuć tej scenki rodzajowej, ale co zrobimy z Van Hornem?
A wywieziemy go na Skellige, zanim oprzytomnieje. Nie będzie wam więcej bruździł. Może jakiś interes rozkręcimy? Tylko najpierw trzeba skrzynię odstawić do Hattoriego.
Słusznie, przy okazji też do niego zajrzę.
Raz tak się najebałem, że z uszu
A ja im więcej piję, tym bardziej jestem
Żyjemy w materialnym świecie, a ja jestem materialistą.
Wyglądasz znajomo.
Masz jakiś problem?
To chyba ze strzałem w gacie.
Witaj jej, pcharze.
Geralt, jesteś cały i zdrowy.
Jestem. U ciebie wszystko w porządku?
Lepiej być nie może. Po wyjeździe Van Horna Tasak stracił zainteresowanie miecznikami. Znów mogę wykuwać miecze bez strachu, że mi ktoś spali lokal.
Cieszę się.
Nawet nie wiesz, jak ja się cieszę. Teraz już nie potrzebuję Sukrusa i mogę poświęcić się temu, co naprawdę kocham. Dzięki, Wiedźminie.
Możesz już teraz wykuć dla mnie coś wyjątkowego?
Oczywiście, w końcu taka była umowa. Wpadnij za kilka dni po swój nowy miecz.